Jest to uwieńczenie pracy ponad dwustu pięćdziesięciu ludzi zaangażowanych na różnym poziomie tworzenia strategii, po to, aby powstał taki dokument, który będzie dla nas wszystkich dokumentem, do którego będziemy mogli poczuć się przynależni. Dlatego, że nie znajdziemy w dokumencie tak bardzo szczegółowych zapisów związanych z naszym życiem codziennym, z naszym, z naszymi potrzebami, ale na pewno w tym dokumencie jest zapisane to, co powinniśmy i jak powinniśmy myśleć o przyszłości. Widzimy region opolski jako region cenionej jakości życia, wynikający z takiego unikalnego i uniwersalnego połączenia dynamiki równowagi, nowoczesności z tradycją i otwartości z integracją. To jest nasza wizja. Jaka jest unikalność naszego regionu? Unikalność naszego regionu wynika z takiego poczucia, że się naprawdę wszyscy dobrze znamy, że poprzez zarządzanie tym województwem, poprzez subregiony poznaliśmy nawzajem potrzeby. Ta unikalność jest wynikająca również z naszej tradycji, z naszej kultury, z naszej wielokulturowości. Zresztą jest to też i wyzwaniem horyzontalnym dla nas. A ta uniwersalność to polega na tym, że jesteśmy takim organizmem społecznym, który może zapewnić swoim mieszkańcom wszystkie potrzeby, które są ważne w życiu. Począwszy od się urodzenia, wyedukowania, myślę, że interesującej pracy, dobrego miejsca do wypoczynku. I ta uniwersalność powoduje, że musimy ją wykorzystać jako atut, że nie musicie daleko szukać tego, co jest atutem w naszym województwie. Dlaczego mówimy o tej, o tym połączeniu różnorodności? Dlatego, że jeżeli popatrzymy na pierwszą, e, pierwszą parę połączenia dynamiki e, i równowagi, to z jednej strony chcemy, aby wokół nas się coś dynamicznie działo. Chcemy mieć wpływ na, nas, na nasz rozwój osobisty, podnoszenie kwalifikacji, kompetencji. Chcemy awansować w pracy, chcemy mieć lepszą ofertę w czasie wolnym. Ale z drugiej strony mówimy tak, ale ta równowaga też by nam się przydała. Chcielibyśmy znaleźć taki slow life, czyli połączenie jak gdyby tego naszego godzenia życia zawodowego i rodzinnego. Kiedy mówimy o drugiej parze, kiedy jest mowa o nowoczesności i tradycji, to zdajemy sobie sprawę, że nieuchronne jest ciągłe dbanie o to, aby na rynkach globalnych być dostrzeganym, szczególnie w obszarach gospodarki, szczególnie tam, gdzie musimy z kimś konkurować. Ale fundamentem jest tradycja tego regionu. Etos pracy, zaradność, porządek. I to musimy pokazywać jako ze sobą zbieżne elementy. Wyszliśmy z takiej tradycji, pokazujemy te elementy, ale nowoczesność nas otacza, nowoczesność na nas wymusza pewnego rodzaju sytuacje, do których trzeba jak najbardziej się zbliżać. Otwartość i integracja.
Tu przede wszystkim ta otwartość to też wynika z tego, że jesteśmy społeczeństwem w badaniach również bardzo otwartym na drugiego człowieka, na jego potrzeby. Jesteśmy społeczeństwem otwartym, bo bardzo mocno rozwijamy sektor organizacji pozarządowych i fundacji. Bardzo dużo widzimy aktywności w grupach nieformalnych. Więc to pokazuje, że jest to taki przyczynek do takiej integracji, aby tą integrację budować w całkiem innej formie. Że takim naprawdę naszym celem jest, aby integracja była elementem biznesu, administracji, edukacji i partycypacji każdego mieszkańca w tej integracji. Żebyśmy ze słowa integracja jak najszybciej przeszli do słowa włączenia, do inkluzji. Bo to jest najważniejsza rzecz, aby nikt nie czuł się pominięty w realizacji tego, co jest ważne w województwie opolskim. No i oczywiście po tej diagnozie, którą stworzyliśmy bardzo wnikliwie już właśnie z osobami, które dzisiaj tutaj będą, w centrum po- pokazaliśmy ceniona, ale subiektywna, zawsze podkreślam, jakość życia. Czyli to, co jest dla mnie ważne w tych trzech sferach, społecznej, gospodarczej i środowiskowej, to jest coś, na co musimy bardzo mocno zwrócić uwagę. I wydaje mi się, że każdy się może tam odnaleźć. Ten, który jest dawcą, ten, który jest biorcą tego, co się dzieje w województwie opolskim, to znajdzie wśród tych dziewięciu przestrzeni różnych wokół tej jakości życia również miejsce i dla siebie. Strategia jest jednym z dokumentów wiodącym w tym, co będziemy robić w przyszłości i o co się będziemy starać, jeżeli chodzi o fundusze zarówno europejskie, krajowe, jak i też może nasze wspólne tutaj budżetowe, ale oczywiście też będą do tego dokumenty towarzyszące. Też dzisiaj o tym będziemy mówić, ale tylko sygnalizować. Regionalna Strategia Innowacji, którą dzisiaj przyjęliśmy e, znowelizowaną o sektor usług medycznych i jakości życia. Będą strategie subregionalne. Będzie plan transportowy województwa opolskiego, mamy plan ochrony powietrza, plan gospodarki odpadami, mamy kilka programów zdrowotnych. Więc to są jak gdyby takie bardziej szczegółowe elementy całego strategicznego, dokumentacyjnego podejścia do, do tego, co chcemy w województwie zrobić. I na koniec, coś, co się zrodziło też w naszych głowach i o co bardzo będziemy prosić tutaj zgromadzone osoby. O stworzenie i zakwalifikowanie siebie samego do podmiotu rozwoju lokalnego, do podmiotu rozwoju regionalnego. Z jednej strony jako człowiek pełniący funkcję marszałka i moi wicemarszałkowie jesteśmy zobowiązani, żeby być podmiotem rozwoju regionalnego. Ale każda szkoła, każdy ośrodek polityki społecznej, każde stowarzyszenie, każda firma może być podmiotem rozwoju regionalnego. Chcielibyśmy, aby dzisiaj to też wybrzmiało, że nie mamy na wszystko wpływ, ale mamy was na sali, którzy pełnicie różne funkcje publiczne, pełnicie różne funkcje dyrektorskie, kierownicze i menadżerskie, żeby wasi ludzie w waszym podmiocie byli podmiotem rozwoju regionalnego.